W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać Wam pszczolinkę wiosenną. To jest taka niezbyt duża pszczoła. Jak to wszystkie pszczolinki, gniazda kopie w ziemi. Jest gatunkiem samotnym, czyli nie tworzy rodzin, nie gniazduje w rodzinach. Natomiast nie gniazduje również w tak zwanych agregacjach czy koloniach. To, co możemy znać u niektórych innych pszczolinek, czy też innych pszczół samotnych, że wiele samic buduje obok siebie swoje gniazda. To u pszczolinki wiosennej czegoś takiego nie ma. Ona gniazduje raczej samotnie bądź w takich luźnych agregacjach. To nie są takie, takie agregacje po, nie wiem, dziesiątki, setki gniazd upakowanych obok siebie na jednej przestrzeni, jakie możemy znać u pszczolinki rudej, o której też mówiłam w poprzednim filmiku, czy u pszczolinki napiaskowej. Jeśli chodzi o wygląd, to tutaj jest kilka takich cech, które umożliwią Wam być może rozpoznanie pszczolinki wiosennej, kiedy ją spotkacie. Samicy pszczolinki wiosennej, dlatego że samce są troszkę bardziej niepozorne i można, można je pomylić z samcami innych gatunków, jak to u, u pszczolinek bywa. Mianowicie cechą, od której wzięła się zresztą nazwa łacińska pszczolinki wiosennej, jest rude zakończenie odwłoka. Ono tak kontrastuje dość z jego resztą, ponieważ cały odwłok jest czarny i słabo owłosiony. Tułów pszczolinki wiosennej jest taki rudy. Troszeczkę ta rudość, kiedy idziemy w dół na boki tułowia, się rozjaśnia. To oczywiście może być gorzej widoczne na przykład u starszych osobników, które są troszkę wypłowiałe, troszkę wytarte. Ich wygląd też, też się zmienia. Natomiast na głowie u tej pszczolinki mamy jasne owłosienie, takie prawie że białawe. I czasami można to dostrzec, że pszczolinka ma zagłębienia twarzowe. To jest cecha charakterystyczna dla całego rodzaju, szczególnie u samic to widać. Natomiast nie u wszystkich widać to dobrze, czasem trzeba się przyjrzeć. U pszczolinki wiosennej właśnie często możemy, możemy to zobaczyć. Czym są te zagłębienia twarzowe? Otóż po wewnętrznej stronie od oczu, w sensie w kierunku jakby środka, środka głowy, są takie podłużne właśnie zagłębienia, które są gęsto owłosione. One mogą mieć też nieco inny kolor niż reszta owłosienia na twarzy. Pszczolinki wiosenne nie są przywiązane do jakiegoś konkretnego jednego gatunku rośliny żywicielskiej. Tutaj na filmie akurat sfilmowałam je na kwitnących głogach.
Na koniec zwróćcie uwagę tutaj, jak ładnie widać języczek, którym pszczoła zagłębia się do kwiatu i wysysa nektar.